O, przepraszam, kochani, zaczytałam się. Chciałam wam coś nagrać. Chwila, chwila. A czy ja nie miałam nagrać tej książki? Książkę, którą przed chwilą skończyłam czytać i chciałam wam o niej opowiedzieć, nazywa się Podróże w czasie z chomikiem. Autorem książki jest Ross Welford. Na stronie tytułowej jest pewne przesłanie i chciałabym je wam przeczytać. Mój tata umarł dwukrotnie, ale tylko za drugim razem miałem z tym coś wspólnego. <laughs> Kochani, powiem wam coś w sekrecie. Gucio nie może tego słyszeć. On nie nadaje się do roli aktora filmowego. Czy ja wam opowiadałam już o Guciu? Chyba nie. To jest mój piesek Gucio. Będzie mi pewnie jeszcze nieraz towarzyszył. Chłopiec w imieniu Al odkrywa wehikuł czasu. Ten wehikuł zostawił mu jego zmarły tata. Chłopiec przenosi się do lat 80. Z oczywistych powodów sekret chłopca nie może być odkryty. Ochrona tej tajemnicy nie będzie taka łatwa. Trzeba się włamać, trochę pokłamać. A, nie będę już dalej wam mówić. To musicie przeczytać sami. W tej trudnej misji podróżowania w czasie Alowi towarzyszy chomik Alan, którego dostał na urodziny. I w tym momencie chcę zadedykować ten film mojej chomiczce Zosi. O Zosi wam już opowiadałam, a może niebawem nakręcę wam kolejny film, bo w końcu Zosia ma już roczek. Aby was zachęcić do przeczytania tej lektury, przeczytam wam początek. Mój tata umarł dwukrotnie. Po raz pierwszy, gdy miał 39 lat i po raz drugi 4 lata później, jako dwunastolatek. Los go nie oszczędzi. Umrze i trzeci raz, ale nic już na to nie poradzę.
Pierwszy zgon nie miał nic wspólnego ze mną. Drugi, owszem, ale nigdy by tam nie było, gdyby nie wehikuł czasu mojego taty. Wiem, że to brzmi tak, jakbym go obwiniał, choć wcale nie o to mi chodzi. Zresztą sami przekonacie się, o czym mówię. Podejrzewam, że gdybyście mnie wcześniej zapytali, jak wygląda wehikuł czasu, odpowiedziałbym, że przypomina łódź podwodną. Albo wygląda jak rakieta. W każdym razie, na pewno jak coś z tym mnóstwem przełączników, paneli i świateł. Coś, co zostało wykonane z żelaza albo podobnego materiału i jest ogromne, naprawdę ogromne. Z wieloma silnikami sterującymi, napędami nośnymi i rektorami. Zamiast tego patrzę teraz w laptop w blaszanej bali ze sklepu ogrodniczego. Tak właśnie wygląda wehikuł czasu mojego taty. Ma zrewolucjonować świat, dosłownie. W każdym razie mój na pewno. Zapraszam Was na podróż w czasie, Wasza Julka. A poproszę o łapkę w górę i subskrypcję mojego kanału. Wtedy uszczęśliwicie nie tylko Zosię, ale też Gucia.